Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani na rywalizacji dwóch zdrapek, pensji i Super VaBank oraz bonusiku B O M siedem siedem siedem. Mam po dziesięć sztuk, dziesięć pensji, tak, i dziesięć Super VaBank oraz dwa bonusiki. Także zobaczymy, które zdrapeczki wygrają, czy pensja, czy VaBank. Będziemy sobie drapać na przemian. Także przejdźmy sobie do drapania. Napiszcie mi kochani, jak możecie, jak tam u Was przygotowania do świąt, bo u mnie już wszystko zrobione. Teraz mam chwilę czasu, żeby nagrać dla Was odcineczek z rywalizacji tych dwóch zdrapeczek. No i kochani, przypominam, że jutro jest dwunastego kwiecień, więc będzie losowanie zwycięzcy z całej paczki yy, Super Linia. Także kochani, kto jeszcze nie brał udziału, zapraszam do obejrzenia filmiku, zostawienia łapeczki, subskrypcji i wpisaniu w komentarzu, ile wydrapałam całej paczki. Dobrze kochani, teraz przejdźmy sobie do drapania i zobaczymy, co nam tutaj pokaże pensja, która zdrapka wygra, czy pensja, czy VaBank. Nasze wygrywające liczby to dziewiętnaście i dwadzieścia cztery. I mamy dwadzieścia. O, patrzcie, pierwsza zdrapka i pierwsza wygrana. Bardzo fajnie. Druga, o, patrzcie, znowu dwadzieścia, czyli dwie już są, świetnie. Co będzie dalej? jedenaście, dwadzieścia dwa, pensja i trzydzieści cztery. Sprawdźmy sobie od razu, a mamy dwa złote i dwa złote. Czyli mamy na tej zdrapeczce cztery złote, kochani. No to fajnie się zaczyna. Teraz sobie weźmy VaBank. Będziemy na przemian robili. I nasza liczba to dwadzieścia pięć. I szukamy. Mamy szesnaście, dwanaście, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia osiem, jedenaście, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery oboczek, trzynaście, piętnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć oboczek i osiemnaście. Czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Mamy M E. Następna pensja. I szukamy. Nasze wygrywające liczby to siedemnaście i dwadzieścia jeden. A mamy jedyneczka, pensja, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa troll, dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem, czyli na tej zdrapeczce nic nie mamy. Teraz super Vabank i szukamy sobie liczby, a jest to dwadzieścia osiem. Mamy jedenaście, dwadzieścia cztery, dwanaście, trzynaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, piętnaście, szesnaście, trzydzieści, dwadzieścia jeden i dwadzieścia. Czyli ta zdrapeczka też jest przegrana. Prowadzi pensja. Szukamy literek kontrolnych. C, S. Dobrze, teraz znowu pensja. Wygrywające liczby to dwadzieścia pięć i osiemnaście. I szukamy. Mamy dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery obok, dwadzieścia dziewięć, pensja, czternaście i szesnaście. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Kontrolne to są A. Gdzieś tu nam się schowały. Znajdziemy.
A F. Dobrze, teraz VABANK. Zapomniałam powiedzieć, że wkład to jest sześćdziesiąt złotych, bo tu dwadzieścia i tu dwadzieścia to jest czterdzieści i dwa bonusy. To mamy sześćdziesiąt złotych na dzisiejszym odcinku. Teraz nasz VABANK, super VABANK i szukamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, trzynaście, dwanaście, czternaście, dwadzieścia, dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwadzieścia sześć, jedenaście, siedemnaście, trzydzieści i dwadzieścia jeden, czyli VABANK znowu mamy przegrany. Teraz pensja. Tak. I w pensji mamy wygrywające liczby to dwadzieścia dziewięć i siedemnaście. I szukamy dwadzieścia siedem, niedaleko, jedenaście, dwadzieścia cztery, osiemnaście troll, pensja i dwadzieścia osiem oboczek. Także ta też jest przegrana. Tak. To teraz będzie super VABANK. No i szukamy sobie, mamy osiemnaście. Będzie tu osiemnaście czy nie? Mamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwanaście, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, szesnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, jedenaście, czternaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery i trzydzieści. Czyli tutaj też nic nie ma. Kontrolne K M. Bardzo marniutko, bardzo. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Nasze liczby to trzydzieści trzy i dwanaście. I mamy dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, pensja, jedenaście oboczek, trzydzieści pięć niedaleko i siedemnaście, czyli też zdrapeczka jest przegrana. Kontrolna gdzieś tutaj się nam S, S A. Teraz Vabank, a mamy dwadzieścia siedem i szukamy dwadzieścia osiem, troll, dwadzieścia trzy, dwadzieścia, trzynaście, dwadzieścia siedem. No w końcu mamy pierwszą wygraną w Super Vabank. dwadzieścia jeden, szesnaście, dwanaście, trzydzieści, piętnaście, siedemnaście, czternaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa i dwadzieścia dziewięć. A pod dwadzieścia siedem mamy dwa złote. Także i tak pensja prowadzi. Mamy C C. Tak. Teraz pensja znowu. I szukamy sobie. Wygrywające liczby nasze to jedenaście i dziewięć. Mamy pensja po raz pierwszy. Siódemeczka, dziewiętnaście, szesnaście, dwanaście oboczek i dwadzieścia sześć. Czyli tutaj też nic nie ma. Mamy L. Gdzieś tutaj się pewnie scho-, L A. Dobrze. Teraz Super Vabank. Szukamy dziewiętnaście. A mamy dwadzieścia pięć, szesnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, piętnaście, trzynaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, czternaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, dwanaście, jedenaście i dwadzieścia obok. Także ten wabank też nam się nie spisał. C S. Teraz mamy pensję.
I mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Dwie liczby koło siebie. A mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, pensja, dwadzieścia pięć, blisko, blisko, trójeczka i dziewiętnaście, czyli następna pensja przegrana. L, L, C. Dobrze. Wabank teraz. Nasza liczba to dwadzieścia. Czy ten bank nam się uda coś znaleźć? A mamy czternaście, dwadzieścia sześć, osiemnaście wcześniej, dwadzieścia osiem, piętnaście, dziewiętnaście oboczek, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, dwanaście, dwadzieścia siedem, jedenaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści, szesnaście i dwadzieścia jeden. Także te zdrapeczki są przegrane. Mamy K M. Bardzo słabiutko. Następna pensja. dwadzieścia sześć, wygrywająca liczba i dwadzieścia pięć. Zobaczcie, po raz kolejny się tam trafiły liczby obok. A mamy dwadzieścia siedem, oboczek, pensja, czternaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia i dwadzieścia trzy. Także ta zdrapka też jest przegrana. Mamy wabank. Nasza liczba to fajnie się zaczęło, no ale zobaczymy, jak się skończy. Mamy dwadzieścia sześć, trzydzieści, dwadzieścia osiem, osiemnaście, dwadzieścia pięć i dwadzieścia dziewięć, piętnaście, trzynaście, dwadzieścia siedem i czternaście. I ostatni rząd mamy dwadzieścia, jedenaście, dwanaście, dwadzieścia cztery i dwadzieścia jeden. Także tutaj też nic nie ma.
Mamy już chyba przedostatnią pensję. Tak, przedostatnia pensja. Mamy sześć i dwadzieścia. I szukamy. A mamy dwadzieścia. Super. W pierwszej zdrapce też mieliśmy dwadzieścia liczbę. Pensja dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, zero siedem i dwadzieścia trzy. Czyli tutaj mamy pod dwudziestką mamy dwa złote. Więc pensja jak na razie prowadzi. Pensja nam prowadzi. Teraz mamy jeszcze VABANK. I nasza liczba to dwadzieścia jeden. Szukam dwadzieścia siedem. O, mamy dolarki w końcu. Jakieś dolarki mamy osiemnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa oboczek, piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, czternaście, dwanaście, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia obok, trzydzieści i dwadzieścia osiem. A pod naszymi dolarami mamy dwa złote. Super, także coś w końcu wpadło. C C. I mam już po ostatniej zdrapeczce pensji. Nasze liczby to siedemnaście i jedyneczka. I szukamy. A mamy szesnaście, trzydzieści trzy, osiemnaście obok, pensja, trójeczka i ostatnia liczba to dziewiętnaście. Czyli nic nam tutaj nie wpadło. I ostatnia zdrapka z Vabanku. Super. Liczba nasza, którą szukamy, dwadzieścia dziewięć. O, proszę, i mamy dwadzieścia dziewięć. Czy będzie remis? jedenaście, szesnaście, dwadzieścia osiem obok, dwadzieścia jeden, trzydzieści obok, piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, dwanaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery i ostatnia liczba dziewiętnaście. I sprawdźmy, co tu mamy. dwa złote. Tak, kochani, tu mamy dwa złote C C. Teraz przejdźmy sobie do zdrapeczki Boom siedem siedem siedem. Nie będę tego przybliżała. Zrobimy sobie tak, jak jest. Mam nadzieję, że będziecie wszystko widzieli. I szukamy sobie siódemeczki. A mamy gwiazdę, ananas, garniec, diament, dzwon, pomarańcza, bank, moneta, koniczyna, koniczyna, złoto, pierścionek, arbuz, garniec, truskaweczka, podkowa, cytryna, moneta, safe, banknot, korona. I druga strona teraz. Mamy wiśnia, ananas, pik, złoto, worek, safe, winogron, podkowa, jabłko, winogron, cytryna, gwiazda, arbuz, banknot, korona, diament, bank, truskawka i ostatni rządek, pik, dzwonek i banan. Także ta zdrapeczka jest przegrana. B. Coś tu powinno być kontrolne. No już nie będę skrobać tego. Także jest przegrana. I druga. Szukamy siódemeczek. A mamy ananas, wiśnia, gwiazda, banan, winogron, koniczyna, truskawka, wiśnia, worek. Mamy siódemeczkę, kochani. No super, czyli bonusik nam się popisał.
diament i pomarańcza, cytrynka, pik, garniec, dzwonek, serce, jabłko, arbuz, pierścień, dzwon, druga strona, podkowa, bank, worek, banknot, ananas, pik, arbuz, jabłko, korona, cytryna, złoto, podkowa, banknot, sejf, korona, gwiazda, pomarańcza, garniec i ostatni truskawka, bank i diament. Także sprawdźmy sobie, co mamy pod tą siódemeczką. A pod siódemeczką mamy, kochani, dziesięć złotych. Także ta, na tej zdrapeczce mamy dyszkę kontrolne. Gdzieś tu powinny mamy B B. Także ta zdrapeczka nam wygrała. Przejdźmy teraz, kochani, do podsumowania. Na dzisiejszy draping mieliśmy zdrapeczkę wartości sześćdziesięciu złotych. Wygrała nam zdrapeczka Boom siedem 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 w kwocie dziesięciu złotych. Na dziesięć zdrapeczek Vabank mamy sześć złotych i pensja dwie na dziesięć mamy też sześć złotych. Także mamy, kochani, remis, jeśli chodzi o rywalizację zdrapkową między Super Vabank a pensja. Mamy sześć na sześć i Boom siedem siedem mamy dyszkę. Także, kochani, mamy dwadzieścia dwa złote na sześćdziesiąt. Szału nie ma, ale to nic, będziemy drapać dalej, bo to jest zabawa, kochani. Także, tak jak wspomniałam, pamiętajcie, że jutro robię losowanie, kochani, na konkurs, jaki był na Superliniach, jaką kwotę wydrapałam w całej paczce tej zdrapki. Także, kochani, do usłyszenia, do jutra, a ja Wam życzę wesołych świąt, spokojnych, zdrowych przede wszystkim i, kochani, do, do usłyszenia. Pa!